Okej, ale prócz tych wszystkich sukcesów, jakby tej ewolucji starej, tego rozwoju, e, o którym gadaliśmy, no to na pewno pojawiły się, stary, jakieś fuck-upy w twoim życiu.
Nie no, fuck-upów w życiu to pojawiło mi się całkiem sporo. Bo moja historia do gdzieś tam osiemnastego, dziewiętnastego roku życia to jest... A dużo by gadać, ale mi się w ogóle nie chce o tym gadać, bo mi się w ogóle nie chce żalić na ten temat. Natomiast był...
Duży w maluchu, jakby ktoś chciał wiedzieć, to tam jest dużo.
No... To jest, to jest w ogóle najpopularniejszy wywiad w Polsce.
No tak, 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 ja to widziałem.
To jest śmieszne. Pewnie chodzi ci o takie za, za życia YouTube'a.
Biznesowe takie ten, no tak, tak, tak.
Za życia YouTube'a i tak dalej. Oczywiście, że tak, jakieś tam straty rzędu pięćdziesiąt, siedemdziesiąt tysięcy, sto tysięcy, czy nawet ukradziony plecak gdzieś tam stary w y, Los Angeles, który gdzieś tam czterdzieści koła, nie, w sprzęcie po prostu nam ukradli.
Gotowa to. Aha, okej, okej.
No to to są takie pierdoły, które zdarzają się praktycznie cały czas, natomiast no rzeczywiście miałem tam taki jeden biznes. Też nie chcę mówić jakby kto, jak, dlaczego. Już chyba wyrosłem z osądzania wszystkich dookoła. Natomiast no stary, myślałem i w wywiadzie jednym powiedziałem, że tam było jeden przecinek dwa miliona złotych.
Okej.
Finalnie spłaciłem stary dwa przecinek dwadzieścia pięć, czyli dwa miliony dwieście pięćdziesiąt tysięcy złotych łącznie mnie kosztowała nieudana inwestycja.